Wierzysz w numerologię i w magię liczb? Jak one na Ciebie oddziałują?
Chcesz zgarnąć niespodziankę? Poczekaj do końca filmu.
Bo przecież liczby nie kłamią, są idealnym kluczem do zgłębiania tajemnic życia i wszechświata. Ale nic nie jest niezmienne. U mnie z czasem zmieniło się postrzeganie cyfr i liczb. Przykładowo dawniej siódemka była maksymalnie porażająco szczęśliwą cyfrą, ale w tym momencie zamieniłam ją na cudowną siedemnastkę. Kiedyś osiemnastka, zanim stałam się <laughs> dorosła, była dla mnie przełomową liczbą, a teraz czterdzieści dwa brzmi zdecydowanie lepiej i bardziej atrakcyjnie. I wreszcie trzydziestka, pełnia szczęścia, pełnia dojrzałości, ale, ale, halo, pobiło ją co? Czterdziestka, równa czterdziestka.
Już za chwilę. Niespodzianka.
No i tak naprawdę zostaje nam jeszcze czterdzieści osiem, ale to <laughs> zupełnie inna historia. I to są właśnie te moje magiczne numerki, ale uwaga, uwaga, nie mylcie z tymi innymi numerkami, bo w ogóle nie o to chodzi. Pod każdą z tych liczb kryje się konkretna, rzetelna, wiarygodna wiedza. Chcesz wiedzieć więcej o siedemnastce, czterdziestce, czterdziestce dwójce i czterdziestce ósemce? Zobacz koniecznie moją Akademię Online po to, żeby dowiedzieć się więcej na temat stylizacji paznokci i problemów, jakie w tych kursach pomogę Ci rozwiązać.